Cześć, witajcie na moim kanale. Dziś opowiem Wam następne 10 faktów o moim chomiku. No dobra, więc zaczynajmy. Mój chomik lubi kopać w wiórkach. No bo raz jak go włożyłam do pojemniczka, to zaczął tak kopać, że zaczynała się robić taka górka strasznie duża. Dobra, drugi fakt. Jak się ciemno robi w moim pokoju, wchodzi do hamaczka, czyli jak nie oglądaliście tego odcinka mojego pierwszego na moim kanale, to tam jest tak, pokazywałam hamaczek i zawsze, bo ja chciałam raz zobaczyć, jak mój chomiczek wchodzi do hamaczka, ale on tylko jak jest ciemno, czyli jak idę spać. Dobra, trzeci fakt. Mój chomik lubi chodzić do góry nogami klatki, no bo tak jest klatka, taka klatka i on tak, o tak, że tutaj ma brzuszek na górze i tak się jak pająk spina do góry nogami. Dobra. Czwarty fakt. Lubi chodzić w róże. Mój chomik lubi chodzić w tej rurze, dlatego że tam czasami, jak mówiłam już w tym pierwszym moim odcinku na moim kanale, to jak jedziemy na przykład na wakacje, to zostawiamy go u mojej babci i wtedy jeździ w tej tubie, bo tam go tak nie klepocze. Dobra, następny fakt, czyli piąty. Mój chomik jest puszysty, no bo ma takie futerko puszyste, takie fajne, miłe. I taki jest miły, puszysty do przytulania. Okej. Teraz siódmy fakt. Mój chomik jest łasuchem, bo lubi dużo jeść. Chociaż teraz nam się ziarenka skończyły, ale tata niedługo pojedzie po ziarenka, ale bardzo lubi ziarenka jeść. Lubi też inne warzywa, owoce. I tak. Dobra, następny fakt, czyli ósmy. Mój chomik lubi siedzieć na dachu domku, bo tam jest taki daszek w mojej klatce, tam gdzie chomik jest. Jest taki domek i tam jest dach. I on tak czasami, jak ja śpię, to on tam patrzy i obserwuje, co ja robię. Dobra, następny fakt, czyli dziewiąty. Mój chomik Jak mój chomik był mały, lubił siedzieć w miseczce, bo tak była miseczka i sobie tam siedział i wybierał ziarenka, ale teraz już się nie mieści do tej miseczki, więc już wybiera normalnie. Okej, następny fakt. Mój chomik śpi w rurze, bo jak mówiłam na tym pierwszym odcinku, to on ma taką rurę i tam śpi na samym końcu tej rury i czasami słychać, jak tam je, i słychać też, jak zębami szoruje tam na końcu. Dobra, mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał z chomiczkiem i że dacie łapkę w górę i zasubskrybujecie mój kanał. Pa!